No, kurczaki.
Ja tam się na te egzaminy nic nie uczyłem, a miałem dużo punktów.
Czemu całość ściął? Aha, nie całość ściął, Boże. Zapomniałem muzyki
Ja po
Przejmujemy, dobra.
włączyć.
prostu...
Gdzie nie ma miejsca? Aha, dobra, dobra, Mateusz, już kapuję.
A nie, to nasz. W kogo ja strzelam?
No szkoda, że nas tej nie było.
Spoko, Mateusz, spoko. Nie ma sprawy.
Ale to są dziady.
Siemanko, Hubert.
Hejka, Hubert, hejka.
Hej, Hubert.
Już porządki na działce porobione?
No.
Jankes ogrodnik sprawdzi.
Co?
<laughs>
Nie mów, że u ciebie jest Jankes na czacie.
Nie.
No dobrze. <clears throat> A taki masz ładny, piękny głos.
To lepiej nie wymawiaj.
Vanessa. Tak ładnie śpiewasz, jeszcze grasz.
Ściął mi live znowu.
Prawie, no miałem go.
To co teraz wy na mnie czekacie, czy, czy co?
No czekam na ciebie. Wiesz. Gram w FIFA i w G T A jednocześnie. <laughs>
Ale... Boże...
To tylko ty tak potrafisz.
Tak, o osiemnastej koniec.
<laughs>
No.
Czyli jeszcze dwadzieścia minut.
Jak mi dał z shotguna.
Brąz?
A dajcie spokój, Hubert, już. <laughs> Już cholera góry wiadomo, może ogarnęłem.
Mhm.
O, Assassin się wita.
Dobra, respimy się tutaj.
Witaj, Assassin. Witaj na streamie. Ja.
Co to ma być?
No, witaj Bartek Live P S cztery, witaj, witaj. Witajcie.
Hejka, hejka.
A ty, Assassin, jesteś nowy z Bartkiem.
No.
No, od, od, od dzisiaj dopiero cię zacząłem subować, lajkować i, i oglądać.
Jesteśmy nowi. <clears throat>
To się... się bardzo cieszę.
Ale chyba anuluję suba.
Jest! trzy trzy!
A ja ci dzisiaj dałem pierwszą łapkę w dół. <laughs>
W dół?
<laughs> Był!
Jak się wygadał, o Boże.
Oj.
Ja, to już wiem, dlaczego są łapki w dół, tylko od niego wszystkie.
Siemanko, Hubert, siemanko. Pytałem cię, jak tam, jak tam działeczka?
Siemanko, Franco, kolanko.
Siemanko, Franco, witaj w Polsce.
<clears throat> Jeszcze trochę ten opublikuję ten yy, funny moment, dziesiąty odcinek. Tam właśnie
A ty ten mój odcinek przeglądałeś? Co wtedy miałeś?
No hej, hej wszystkim.
Który?
Yy.
Nie, był, ale słaby.
Mhm.
Tam tylko taki jeden fajny moment był. Jak tam
No to trzeba było go
No
Paweł mówi...
wyciąć.
to właśnie, jak jeden nawet, to wiesz.
Ale nie... Nie taki, nie. A, już wiadomo skąd łapki w dół Hubert pisze.
Mhm.
<laughs>
No, Hubert się przełącza tak samo jak ja.
O nie, nie, tylko nie ten, nie ten osobnik tutaj.
O nie.
Wyrzucić go, wyrzucić go stąd.
Mówiłem, żeby go nie... To wszystko przez tego.
O ja pierdzielę, nie.
No, no, no. <laughs>
<laughs>
To jest finał, finał z Chelsea, Jankes.
Spoko.
Pucharu Capital...
O, o ty dziku.
O ja, Capital One. No weźcie taki świrus, tam nie słuchajcie tego, tego gościa.
<laughs> Dobra, będę wodował.
Aj. O, Oli od razu zmyka, jak Jankes jest. No, cześć Oli, do zobaczenia.
No hej Oli.
<laughs>
Janki, zaproś mnie do radia.
<laughs>
Spoko. <laughs> O Boże.
O ja. Ja. Lepiej nie.
Ech.
Aj.
No lepiej nie, też bym nie chciał.
No z Jankesem to...
Mam go, zdążyłem go załatwić. Co się dzieje?
Kurczę, teraz jak mi szczeli Kwardato, to przegrałem Puchar Capital One.
Wieżowiec się wali.
Jest! A. Jaki zbieg okoliczności.
Co jest?
To było fajne.
Eee,
I wygrywam Capital One. Pucharek. A nie, jeszcze jeden ten. Jezu, już myślałem, że wygrałem.
kurczę, no nie ma żadnych takich... No dobra. O, z Mateuszem jestem w końcu, dobrze.
I zabrali mi łódkę.
Ile mi zbugowało?
Do następnego, Oli, do następnego, hejka.
Do następnego, Oli.
No hej.
Na razie.
Jest. <clears throat>
Dobrze, jestem z Mateuszem, spoko.
Snipe.
Jest.
Co jest? Plecy mi zrobił, no.
<clears throat> No.
O Boże.
Jaki ty, jaki ty jesteś kartofel, Jankes, weź, buraku jeden. Przebrzydły.
To w końcu kartofel czy burak?
Przecież, przecież, no jedno i to, kurczę.
<laughs> Jedno i to samo. <laughs>
<laughs> O Boże.
I, i tak wygrałem ten puchar i co? W karnych, a ty co? Mówili, że przegram, ty dziadzie.
Możemy spoiler na zakupy, no. <laughs> Dokładnie widać.
Nie, nie przeginaj, Łukasz. Bo pójdzie wyciszenie, no zobaczysz. Jak u Bartka kiedyś.
Ja niestety jestem na telefonie.
<laughs> A chętnie byś go zbanował, co?
<laughs>
O, Bartek już usunął jego komentarz. <laughs>
Jaki? Przecież to nie ja.
Nie, to mój taki... Nie wiem, nie wiem kto to... Nie wiem, samo się usunęło.
Samo się usunęło.
O Boże. Najpierw powiedział, później, że samo. No pięknie, dziękuję.
O Jezu. Jankes.
Przecież...
U ciebie też.
Bartek mi pierwszy wysłał zapkę, potem Pawko jednocześnie. I doszedłem do was. A że on poszedł, to wyszedłem. Już mówiłem to Pawkowi.
Co my tu? Aha, aż oskarżyciel dotrze.
No nie wiem.
Mamy łódkę.
Patrz Bartek, zobacz sobie na czat teraz.
No już patrzę, patrzę, patrzę. O Boże.
<laughs> To w końcu się doigrał.
Aż przykro się robi jak na to. Patrzę.
Uuu. Nie, nie, nie gadaj głupot.
Kurczę. A, niezaliczone. Mm.
Ojejku.
Sorki, Mateusz, sorki, kurde. Restartujemy jeszcze raz, kurczę.
Co się stało?
Albo nie zdążyliśmy załatwić tego oskarżyciela i uciekł do budynku.
No ileż można na każdym live'ie, który robię, on przyjdzie na czat i gada takie bzdety, no. Ileż można, można
Mm.
No.
słuchać jego. Już Bartek też nieraz
No
No ja wiem,
nie
co to ma
Kaminos.
wytrzymuje.
być do jasnej cholery?
I jak się spiął.
Wiem, że trzeba snajperki od razu użyć, bo tak to oni uciekają.
Kamperstwo zasrane.
E, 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 asasyn. Co? Jak to film został przerwany? E. Nie, no mam live'a.
Jak ci się wysłał.
Mm. O kurde, no nie.
<laughs> Vanessa.
Jednak nie, wystąpił błąd.
<laughs>
No się... W...
No, o Boże, Claymore.
Nie, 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 opła- nie opłaca mi się. Na te trzynaście minut mi się nie opłaca robić live'a. Trudno.
E, Hubert, Battlefield.
A, ale fajnie Vanessa napisała. To na to, co powiedziałeś, Assassin przedtem.
<laughs> Mamy kampera jednego. Koniec.
Jest, spoko. No co jest?
Kurczę. Jeszcze dziesięć minut i idę, ja... Jak mogę tak Vanessa zostawić? Hmm. Może chyba jednak zakończę tego live'a.
Ajajaj.
Albo nie wiem.
Mi się sam zakończył.
No, niechciany. Się zakończy.
No. No to widzisz, dziesięć minut przed tym.
I już przejmują, no.
Bo goście do mnie Vanessa przychodzą. Tak mnie nie będzie, no. Z góra dwadzieścia minut.
No dobrze.
Nie ma.
I teraz, czy, czy zostawić ten live i przyjdę za dwadzieścia minut, czy później dopiero jak przyjdę to zrobić?
A to już jak chcesz.
Nie wiem.
Niech ci wiki wyłączę. <laughs>
To będziesz miał typowy live menu.
Nie no, mi nikt nie włączy się.
Dobra, niech wsiadają.
No też zrobię, Hubert, zobaczymy, to zależy.
Ja ci wyłączę.
Jak to? Dlaczego, Vanessa?
<laughs>
Pięknie.
No bo jesteś zazdrosna, że ja mam. <laughs>
O ja.
To się podzielę.
O ja.
Tylko chyba to nie ten. Nie wypali. Ale chętnie bym się z tobą podzielił.
Czołg wjechał, no.
A nie... A nie, dobra.
Dobra. Za... No co jest?
Bo i tak to widać.
O Boże.
By było...
<laughs> O Boże.
<laughs> Bułką.
O.
Mm.
Może nie wejdą, ale zniszczone.
<laughs>
Od czego aż zatkało.
No dwóch by było! Kurde!
Co mówisz, Bartek?
Że cię zatkało aż.
<laughs>
Na ten komentarz.
Bułeczki w kropeczki.
<laughs>
Pocztą Wi-Fi? Hmm. Chyba się nie uda. I zapłać za przesyłkę. <laughs> Mogę zapłacić.
<laughs>
Ale to się nie uda. Z internetu. <clears throat>
Dobra, no to...
No, listem priorytetowym będzie we wtorek.
Będzie na wtorek. <laughs> Kurierem od razu. Po co czekać?
O.
Jeden dzień jest.
<laughs>